Dzień dobry, cześć. Okiem Socjolożek, czyli przegląd prasy. Mamy dzisiaj dla Was bardzo dużo materiałów, ja i Dorotka,
No mamy, ponieważ dużo się dzieje, musimy odsiewać, różne wątki nas interesują i staramy się je omawiać od strony socjologicznej, żebyście zobaczyli to jako przejaw pewnych procesów, trendów albo myśli dziennikarskich, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, a są zwykłym wykwitem pracy, czasami ala.
które nie mają sensu. Ale Dorotko, nasz YouTube się rozkręca chyba, nie?
Tak, dostałyśmy jeden komentarz, że przewróciło nam się w głowie i ja chciałabym poinformować, że mi osobiście się nie przewróciło.
A mi owszem. Także jest równowaga.
Także jest równowaga. Trochę nam się przewróciło, trochę nam się nie przewróciło.
No dobra, Dorotka, to co?
O, już się zaczyna. No, proszę bardzo.
<laughs> No dlatego mam dzisiaj złoty długopis i będę używała złotego długopisu.
Proszę, Kasia. Dzisiaj ty zacznij.
Tak.
Zacznij ty.
Z czym ci się kojarzy masturdating, który robi furorę, jak się okazuje?
<laughs> Wiesz, co ci powiem, że on robił furorę od zawsze, tak naprawdę.
Tak.
No, wielu młodych ludzi szczególnie poświęca temu dosyć dużo czasu. Nie wiem, dlaczego dating akurat, ale może to chodzi o to, że trzeba się na mastur umawiać.
Na mastur.
<laughs>
Na mastur.
Mastur, tak.
Masturdating. Okazuje się, że jest to, słuchaj, trend, jak że jednak, kurde,
Jednak trend! Wiesz co, i to nie jest moda, Kasia, to nie jest moda, to jest trend.
to nie jest tak.
To jest trend, który, pamiętaj, robi furorę.
Furorę. I nawet single są zadowoleni. A ten trend, który robi furorę, został opisany przez WP Kobieta. Nawet nie ma tutaj autora, tylko inicjały ZS, więc może jakaś Zofia, Zosia.
Samotna Sosia.
Zamotna Zosia, zamotana Zosia.
Tak.
Otóż masturdating to jest spędzanie czasu samemu ze sobą.
Jezu, to ja się cały czas masturduję.
Masturbuje, tak, czyli idziesz do fryzjera, masturbujesz, idziesz sama do kina, masturbujesz.
<laughs> Tak. Masturdatinguje się.
Dokładnie tak, to jest takie nie zaspokajanie tych intymnych potrzeb, chociaż może tak być, ale można się samemu ze sobą na to umówić, ale no, robienie sobie dobrze pod różnymi względami.
Można się umówić też na to, tak. A jak ktoś w ogóle jest samotny, to jak on wtedy może ten...
No ale okazuje się, że single są zachwyceni.
No właśnie, ja dlatego chciałam zapytać, jak taki singiel jest właściwie samotny, to jak on sobie mówi tak, dzisiaj umawiam się ze sobą na samotny wieczór oglądania telewizji i jutro też.
Tak. Więc on jest jakby w ciągłym masturdatingu.
Ale to znaczy, że on robi furorę.
Robi furorę, tak. Więc tutaj mamy taki nowy trend.
zjawisko, modę, whatever, tak?
Ja myślę, że trzeba duże badanie zrobić na ten temat, od kiedy bycie samym, ale zobacz zdjęcie, to jest jednak baba z chłopem jest jednak.
No ale tak, ale nie, to są, kto powinien inicjować seks w związku, to chyba z naszych badań.
A, przepraszam. Badania mówią jasno. <laughs> Brawo, brawo, czyli jednak ten.
No brawo, także zachęcamy, żeby to przeczytać również. Natomiast ten masturdating, okazuje się, że on oferuje chwilę wytchnienia, czyli jak jesteś sama, to się mniej męczysz, niż jakbyś ten masturdating jakby z kimś urządzała.
Tak, ale też wiesz, zobacz, jesteś singlem, siedzisz w domu i nagle sobie myślisz, dobra, teraz odetchnę. <laughs> I to już jest twój dating.
Nalewasz sobie tam.
Rozumiesz, dopóki jesteś sama i samotna, to nie jest dating, ale jak sobie mówisz, dobra, to ja teraz odetchnę, to jest dating.
Dokładnie, dokładnie tak. To jest date.
Tak.
No generalnie jest to bardzo takie elastyczne i dostosowane do indywidualnych potrzeb, więc możesz sobie jak tam chcesz.
Czyli każdy może sobie po prostu, tak, każdy. Wiesz co, ja ci powiem, że twój temat jest dosyć śmieszny, a mój temat nie będzie śmieszny, ponieważ jest to artykuł pana Michała Żyłowskiego z 8 lutego.
Widzę, że ty masz jeszcze bardziej ciężkie.
I powiem tak, że pan Michał Żyłowski opisał jakiś fenomen, który moim zdaniem w naszym kraju powoduje, że mamy dwie rzeczywistości. Rzeczywistość, w której my, Kasia, żyjemy i rzeczywistość gali MMA, na której właściwie okazuje się, że można zrobić wszystko, co tylko żywnie przyjdzie ci do głowy i nie ponosisz najmniejszych konsekwencji z tego powodu.
MMA.
Chciałabym powiedzieć, ponieważ gale MMA nigdy mnie nie interesowały, wydawało mi się, że to jest takie zjawisko, no może nie do końca sportowe, ale tam się, wiesz, umawiają się kolesie na ten, stoi facet z mikrofonem i mówi, dorosły, gdzie, wiesz, i tam ktoś wchodzi, tam jakaś mucka, wiesz, jakaś muzyczka, on idzie z tym pasem czy bez pasa.
No. No ale że to są takie igrzyska, rozumiem, coś takiego.
Uczciwie rzecz biorąc, raczej miałam wrażenie, że to jest taki dla facetów, może i dla babek, żeby tak popatrzeć, jak się tam na klaty walą i że to jest śmieszne. Zresztą wiesz co, no na Polsacie swego czasu nadawali, nie wiem czy teraz nadają, ale kilka razy przełączając telewizor widziałam, że tam sławni aktorzy byli, sławne osoby ze świata celebrytów, ze świata aktorów, dziennikarze, wszyscy się podniecali.
To jest generalnie chyba dla nich super zarobek.
Bardzo się podniecali tymi walkami, wiesz, tam a ten, czy ten temu wklepie, a tam to ktoś do trzeciej nad ranem czekał i w ogóle.
I co się okazuje?
I nagle się okazuje, że słuchaj, koleś, którego ja nie będę wymieniała z imienia i nazwiska, ponieważ uważam, że nie powinien być wymieniany z imienia i z nazwiska, wyobraź sobie, wziął i popadł w alkoholizm. Popadł w alkoholizm, zaczął mieć problemy z prawem, napadł na policjanta, nękał byłą żonę, nawet został skazany, słuchaj.
No i on, proszę ciebie, niczym to nie przeszkodziło, aby robił fantastyczną karierę na młóckach MMA, proszę ciebie.
Mhm.
I tam jest coś takiego, że jest konferencja prasowa, która zapowiada wydarzenie i wtedy te osoby mogą mówić wszystko, co im ślina na język przyniesie. I ten właśnie człowiek nawoływał do stworzenia czystej białej Polski, potępiał polityków, którzy są nieprawdziwymi Polakami, oddawał hołd kolegom, których nazywał swoimi skinami.
Mhm. Mhm.
No fantastycznie, prawda? No po prostu okazał się nazistą, rasistą i człowiekiem, który nigdy w życiu nie powinien występować publicznie na Stadionie Narodowym.
No ale nie powinien.
No i <clears throat> był pan Rafał Pankowski, koordynator antyrasistowskiej kampanii edukacyjnej Respect Diversity, realizowanej przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej. No i on dopadł tego kolesia i zlikwidował go z tego MMA.
Mhm.
To znaczy ten koleś po prostu odniósł jakieś konsekwencje, a mianowicie zniknął z życia publicznego.
Mhm.
I nie uwierzysz, no nie uwierzysz po prostu, jak Feniks z popiołów pan powrócił.
No. Powstał.
Pan powrócił, proszę ciebie. I znowu 8 lutego miała się odbyć walka z nim. Ja nawet nie wiem, czy się odbyła, czy nie, bo ten pan kompletnie mnie nie interesuje. Ale w konferencji prasowej przed taką walką to, co on miał do powiedzenia, obejrzało 750 tysięcy osób.
Mhm.
Nie mówimy o niszowych rzeczach.
Matko. Mhm.
I znowu było białe orły, nasza biała siła, rozumiesz, supremacja białej rasy.
Super.
Znowu się pan odpalił z wrotkami, tak? I 20 minut ktoś go nadawał, Kasia. To nie było tak, że ktoś wszedł i powiedział nie, koniec, że nie można, że to jest rasistowskie, że jesteś po prostu...
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, nie. A organizatorzy, Kasia, powiedzieli, proszę ciebie, że organizator ma ograniczony wpływ na zachowanie uczestników, wyobraź sobie, tak.
Nie wyrzucą go. Mhm.
Zawodnik został upomniany, wiesz, że nie można takich rzeczy mówić, ale jednak wystąpił w walce, rozumiesz, no chyba, że się gdzieś upił, albo upadł, albo nie dojechał, albo go dorwała biała siła, ja nie wiem, bo jeżeli my promujemy takie osoby, 750 tysięcy odsłon, to przyznam się, że jestem w szoku.
No ale co myślisz, że to coś da? Mhm.
Gdzie jest nasze państwo? Gdzie jest przestrzeganie prawa w tym państwie? Gdzie są jakiekolwiek osoby, które się tym zajmują? I dlaczego tam pojawiają się osoby, które są znane z pierwszych stron gazet i to wszystko jeszcze pokazują, że jest okej.
Mhm.
Dla mnie jest to kompletnie nie okej i bardzo jestem oburzona tym.
Ja bym w ogóle chciała w przyszłym tygodniu, żebyśmy pogadały odnosząc się do tego, bo trochę mi to przypomina, albo wyobrażam sobie, że tak to działa, bo była konferencja Kanału Zero zorganizowana w zeszły weekend.
która jak czytam w prasie miała trochę podobny wydźwięk, tak? Na końcu był roast Krzysztofa Stanowskiego, który był naprawdę takim, wiesz, przejechaniem się homofobicznym, rasistowskim, takim wujowskim, wiesz, jak siedzisz gdzieś tam u cioci na imieninach i ten wujek Zbyszek zaczyna takie ciężkie armaty wyciągać. I tam faktycznie bilety podobno się wyprzedały, ale myślę, że do tego wrócimy w przyszłym tygodniu.
Nie, no ja chciałabym powiedzieć, że fantastycznie. Ja uważam, że zawsze najbardziej śmieliśmy się, i ja już to mówiłam, z człowieka, który wywala się na gównie i śmierdzi mu z buta.
Mhm. Mhm.
I takie mam wrażenie, że niektórzy dziennikarze doskonale wykorzystują ten trend, nie modę, tylko trend na to, żeby dawać gawiedzi to, czego gawiedź potrzebuje.
Że idziemy w tym kierunku. Mhm.
Ja jestem ciekawa, jak daleko się posuniemy, czy spalimy kogoś, bo gawiedź lubi pożary, czy zrobimy komuś krzywdę, bo gawiedź lubi, jak się krew leje.
Czyli to jest taki trend. Aha.
Myślę, że już jesteśmy bardzo niedaleko tego, a jednocześnie przyjmujemy te osoby na salonach, są u nas w mediach, są traktowane jako ważne postaci i mogą sobie pozwolić na wszystko. Roast nawołujący do nienawiści rasowej nie jest roastem, jest przekraczaniem prawa w tym kraju i tyle.
O czym nie zawsze mówimy głośno i to też, nie wiem, w MMA chyba też była Maja Staśko, były różne osoby, no z różnych powodów, jakby nie oceniam tego, dlaczego one się tam pojawiły, ale to jednocześnie też działa w drugą stronę, Dorota, bo osoby, które nie idą na tę galę, potępiają taką Maję Staśko, czy tam inne dziewczyny, które walczą, czy tam, nie wiem, Mariannę Schreiber i wylewa się na nie taki też hejt w internecie, łącznie z groźbami śmierci, więc to też są jakieś ten...
Znaczy wiesz co, jeżeli one biorą udział w wydarzeniach, które jakby za cel podstawowy mają nieposiadanie granic, no to wchodzą w ten świat i się w niego bawią.
No to może tak.
Ja muszę ci powiedzieć, że wiele postaci, które tam weszły, znormalizowały to i ja akurat nie jestem fanką tego zachowania Mai Staśko i uważam, że to było bardzo złe zachowanie, bo to ona znormalizowała pewne rzeczy, które tam się dzieją.
Mhm. Mhm.
A wiesz, wchodzenie do jakiegoś środowiska, które ci nie odpowiada i potem mówienie, że ja byłam inną żmiją niż te żmije i że właściwie to oni mnie pogryźli, trzeba było nie włazić.
Gniazda żmij. Mm.
To znaczy jest coś takiego, że w pewnym momencie pieniądze nie są wszystkim i trzeba zacząć myśleć. A ja nie sądzę, żeby akurat MMA to było to miejsce, gdzie można głosić lewicowe poglądy i spotykać się z dużym zainteresowaniem.
No raczej nie.
Jeżeli tam ktoś idzie, to idzie po to, żeby zarobić duże pieniądze i te pieniądze, między innymi ceną za zarobienie tych pieniędzy, są potem te obrzydliwe, rasistowskie, paskudne wpisy
Mhm. Wszędzie w zasadzie.
wszędzie. No ale to jest jak żeś wlazł między wrony, musisz krakać tak jak one.
To nie wydaje się, że to jest trochę taka redpilowy klimat, że taki, wiesz, trochę taki underground, gdzie Nie mówimy głośno, zachowujemy się zupełnie inaczej w takim życiu codziennym, a tam jakby te wszystkie instynkty, wiesz, wychodzą z nas. Czy to myślisz, że tak,
Wiesz to, no tam jest widowisko, wszyscy oczekują widowiska, widowiska, w którym nie ma norm społecznych, że zamykamy się w jakiejś na stadionie i tam mogą się dziać właściwie wszystko.
wszystko.
Nie ma tam żadnych norm, żadnych przepisów, nie ma niczego, jesteśmy dorośli, możemy robić co chcemy.
Mhm.
Tylko że my w państwie umówiliśmy się, że pewnych rzeczy nie robimy.
Mhm.
Jest do tego kodeks karny, są do tego różne przepisy, ustawy, uchwały i między innymi nie namawiamy do nienawiści rasowej, między innymi nie namawiamy do przemocy w ogóle.
Tak. Do przemocy w ogóle.
I to jest coś takiego, że wiesz co, mam takie wrażenie, że powstaje alternatywne społeczeństwo koło głównego nurtu. Jeżeli my tego nie będziemy zauważać, nie będziemy na to reagować, to za chwilę się okaże, że właściwie już każdy był na MMA, tylko nie my, wiesz, i każdy tam się świetnie bawił.
Mhm. Tak.
Ja chciałabym powiedzieć, i coraz więcej osób za straszne pieniądze będzie tam szło, żeby się pokazać, bo niektóre walki, z tego co wyczytałam, trwają 3 sekundy, więc raczej tam można naprawdę przebłysnąć.
Może tak być. <clears throat>
Chodzi głównie o tą konferencję przed walką, żeby powiedzieć wszystko, co ci ślina na język przyniesie i żeby się wybić z całego tego tłumu tych osób, które mówią paskudne rzeczy, musisz mówić jeszcze paskudniej.
Jeszcze paskudniejsze. No dobrze, słuchaj, trochę zmieniając temat, ja mam o oszczędzaniu, bo znalazłam naprawdę świetny artykuł z dzisiaj w Newsweeku autorstwa Małgorzaty Święchowicz i on zawiera, słuchaj, wszystkie rzeczy, które powinien zawierać taki wzorcowy artykuł, który analizuje daną sytuację.
Mhm.
To, co my się zawsze tam czepiamy, że wiesz, bierzemy trzech bohaterów i jednego eksperta. Tutaj jest mowa o tym, że nie mamy oszczędności. Że nie mamy, tak, że nie mamy oszczędności, że i to jest absolutnie artykuł pozabańkowy, wiesz, że
No to jest prawda, tak. A czy wiesz co, z tymi oszczędnościami tak jest, że 1/3 społeczeństwa mówi, że ma jakieś oszczędności, tylko jak wchodzimy głębiej, to mówimy o oszczędnościach w wysokości 3000 złotych, a nie większych, tak.
tak, i nawet nie całej pensji. I artykuł jest o tyle ciekawy, że mamy różnych bohaterów z różnych środowisk, mamy badania, mamy badanie, które zostało przeprowadzone przez firmę Tavex 2 lata temu i teraz. Są tutaj pokazane dane porównawcze, że młodym wychodzi lepiej oszczędzanie.
Mhm.
No, tutaj jest teza podana, że nie mają żadnych kredytów i tak dalej. Trudniej jest osobom w wieku 40-50 lat, no bo jednak są te osoby obciążone rodziną. Dodatkowo są tu jakieś takie zalecenia, pomysły, jak lepiej oszczędzać, więc wiesz, mamy trochę jak w rozprawce, <laughs> nie? Że problem, wstęp, rozwinięcie, udowodnienie i rozwiązania, więc bardzo polecam ten artykuł, bo jest naprawdę solidny na kilka stron, I ta analiza jest bardzo, bardzo wnikliwa i ciekawa.
No to ja, ponieważ siedzę w różnych rzeczach, które mnie dziwią i szokują, Kasia, i nie potwierdzają tego, co myślę, to dzisiaj w Wyborczej, która zawsze była dla mnie takim głosem o wolności. Ja się nie zawsze z tą wolnością zgadzałam, bo czasami ta wolność gdzieś narusza takie fundamenty, no ale powiedzmy o wolności, o otwartej głowie, o tolerancji, o akceptacji, o walce z tymi wszystkimi rzeczami, o których mówiłam, jeżeli chodzi o galę MMA. I nagle pojawia się artykuł, który, wiesz co, napisany przez pana Rafała Górskiego, gangsterzy wpadają na job do Polski, gangi z Gruzji rosną tak jak korporacje, przestępcy z Ukrainy przejmują narkotyki. I wiesz co, ja sobie tak pomyślałam,
No ale tak.
ale no tośmy ich przyjęli i teraz mamy.
Jak,
To było pierwsze, co ja pomyślałam.
wiesz co, jak ja przeczytałam ten artykuł, ten tytuł sam, tak, to on mi mówi o tym, że ten pan autor, pan Rafał Górski, wniknął w to środowisko i poznał po prostu, co tam się dzieje, tak, że faktycznie jest struktura korporacji, że się zajmują narkotykami i tak dalej, i tak dalej.
Ależ oczywiście, tak, tak.
Czy tak faktycznie jest?
No wiesz co, ja ci muszę powiedzieć, że jest tutaj kilka wywiadów z różnymi osobami, które opowiadają pewne historie, tak?
Mhm.
Gdy moi rozmówcy mówią gangi gruzińskie czy gangi ze wschodu, zwracają uwagę i na skalę działania, i na brutalność dokonywanych przez nie następstw. Tylko że ja cały czas mam takie wrażenie, że my mamy z takim, wiesz co, do czynienia z takim mechanizmem, że przyjechało do nas dużo osób zza wschodniej granicy.
Mhm.
My na początku przyjęliśmy te osoby z otwartymi ramionami, a teraz widać coraz więcej lęków związanych z tymi osobami, coraz więcej niechęci.
I niechęci. Mhm.
I teraz jest coś takiego, że jeżeli jest taka atmosfera, wiesz co, wzajemnego braku zaufania, to takie artykuły dolewają po prostu oliwy do ognia, ponieważ okazuje się, że jest coraz więcej takiego mówienia o tym, że mafia, że tutaj przyjeżdżają ze wschodu, że robią swoje porządki, że policjanci zeznają, że to jest coraz groźniejsze, coraz bardziej przybiera duże rozmiary.
Mhm. To jest podgrzewanie takie. Mhm.
No i okazuje się, że pan Siemoniak, tak, który jest ministrem spraw wewnętrznych i administracji, na wspólnej konferencji z Rafałem Trzaskowskim ujawnił, choć nie podał szczegółów, że ostatnio w Polsce doszło do porachunków między zagranicznymi grupami, w których gangsterzy użyli broni.
Mhm. Tak. Aha.
No to kochani, to znaczy, że jednak robią u nas co chcą, prawda?
No to już jest groźnie, tak. Mhm.
I że to jest koniec świata.
Obaj politycy jednocześnie starali się uspokajać, podkreślając, że Polska jest krajem bezpiecznym, cudzoziemcy popełnili tylko 5% wszystkich przestępstw. Czyli my nie mówimy o tych 95%, rozumiesz, tylko mówimy o tych 5%.
Tak. Mówimy o tych 5%.
Te 5%, rozumiesz, Polacy nigdy w życiu nie strzelali z bronią palną, nie mają nic wspólnego.
Czyli
Nigdy nie było mafii, nigdy nie było jednostek przestępczych, nie dokonywaliśmy żadnych przestępstw.
mhm.
Musimy się skoncentrować teraz na Gruzinach i Ukraińcach i na tych 5%. Uważaj dalej, to nie koniec, wiesz.
No.
Zapowiedziano wzmożone akcje policji przeciwko zorganizowanej przestępczości, za którą stoją cudzoziemcy. Nie, że w ogóle, nie, ale nie, no nie ma takich, tylko będziemy teraz tych.
A co z przestępczością Polaków?
I uważaj, Trzaskowski jako przykład skutecznego działania służb podał, że w zeszłym roku doszło do 1080 deportacji. Ta liczba zaskoczyła dziennikarzy, bo Straż Graniczna podaje dane znacznie wyższe, rozumiesz?
Mhm.
I okazało się, że 8 tysięcy wydaliliśmy, ale nikt nie wie, czy dobrowolnie, czy przymusowo, <laughs> rozumiesz?
Ale te 8 tysięcy to mogło być związane z tym, że nie wiem, nie mieli dokumentów, nie przedłużyli paszportu i tak dalej.
8 tysięcy to nie przedłużyli paszportu, tak? Ale to wiesz, to jest ten.
Ale wiesz co, to jak opowiadałaś o tym artykule, tutaj są dosyć takie drastyczne nawet szczegóły, które mogły być niemal jakąś instrukcją dla jakichś gangów.
Tak, tak. Ależ oczywiście, że tak, no bo to jest następna rzecz, a mianowicie jak, wiesz co, jak komuś zrobić krzywdę, trzeba go polewać ciepłą i zimną, gorącą i zimną wodą.
No.
Jakby są takie przepisy na to, w jaki sposób.
Czyli totalny brak odpowiedzialności, tak.
Tak, jest też przepis na to, jak zdobyć dokumenty, wiesz co, bo się okazuje, że luki w naszym prawie, to jest Polska, to jedyny kraj w Unii Europejskiej, w którym można legalnie kupić podrabiane dokumenty tożsamości sprzedawane jako kolekcjonerskie w sieci roi się od stron internetowych. Ja dotąd o tym nie wiedziałam, ale przeczytałam Gazetę Wyborczą i teraz wiem, że sobie mogę zakupić.
No i super.
No i słuchaj, tutaj jest bardzo, bardzo dużo o tym, że te osoby, które do nas przyjeżdżają, to jednak tam, wiesz, coś oni się tak odsuwają.
Mhm, mhm.
Pan używa takiego słowa diaspora ukraińska, że to jest takie społeczeństwo w społeczeństwie, że oni się nie integrują, że oni tam, tak,
No to jest takie słowo, które od razu ci buduje, że masz coś w rodzaju Chinatown w Warszawie.
tak, Chinatown w Warszawie, że oni po prostu mają swoich lekarzy, no i swoją mafię, ale ta mafia wyłazi na nasze ulice i tak dalej, i tak dalej.
No. Tak.
I wiesz co, i te dwa artykuły bardzo mi się wiążą. I to jest artykuł z Gazety Wyborczej, Wolnościowej i tak dalej, i to MMA.
Mhm. To też jest Gazeta Wyborcza.
To też jest Gazeta Wyborcza, tylko tu jest artykuł mówiący o tym, że to jest niedobrze. Tylko że ten mały człowiek, który występuje tutaj jako bohater tego artykułu, No to właśnie on słucha tego.
Mhm. Słucha czegoś takiego, tak.
On nie rozumie, że to dotyczy 5%, nie rozumie, że to dotyczy tylko niektórych, nie dotyczy, nie, on czyta, że Gruzini, tak, i że Gruzini powinni natychmiast wyjechać, a 750 tysięcy ludzi będzie tego słuchało i nie wszyscy z nich będą rozumieli, że to są rasistowskie, nazistowskie teksty, tylko część z nich będzie uważała, no, że rzeczywiście no, przyjechali i rozrabiają.
Mhm. To znaczy ten człowiek przeczyta tylko ten tytuł, tak? Który sobie... Mhm.
Więc trochę takiego, może najpierw napiszmy o skali zjawiska, tak, że to zjawisko dotyczy 2% osób, które przyjechały do nas, a nie dotyczy 98%. Bo to tak jakbyśmy pisali, że Polacy wpadają na job do Stanów Zjednoczonych, gangi z Polski, tak jak korporacje działają w Wielkiej Brytanii.
Działają. A druga rzecz, to naprawdę nie raczmy ludzi takimi szczegółami, w jaki sposób, nie wiem, torturować ludzi i albo podrobić sobie dowód, bo to mi się przypomina sytuacja sprzed tygodnia, kiedy w Warszawie stało metro, tak?
Albo sobie podrobić dowód.
I okazało się, że było zdarzenie z udziałem, jak to się mówi, człowieka. Więc my sobie dorobiłyśmy tutaj historię, że ktoś popełnił samobójstwo. Okazało się, że jakiś mężczyzna położył się na torach, przejechał po nim pociąg. Nie wiem, czy się założył z kimś, czy się nie założył, ale to jest, tak, ale to jest,
To teraz robisz to samo. Ale teraz robisz to samo, co chcesz skrytykować.
nie, ale chodzi, nie, ale,
Nie, ale podałaś sytuację. Znaczy, mówisz o tym, że człowiek położył się między szynami, czyli ty robisz dokładnie to samo.
okej, dobra, to tak.
Rozumiesz, o co chodzi. Naprawdę to jest bardzo trudne. Znaczy, i teraz tutaj tak. Został podany sposób, w jaki ten człowiek,
Na czym polegało to zdarzenie z udziałem człowieka?
tak,
I to było bardzo szczegółowe i moim zdaniem jest to niebezpieczne, bo podaje znowu instrukcję, tak?
w jaki sposób można zabawić się w metrze.
Się w metrze, dokładnie, a co może być niebezpieczne i śmiertelne.
Dokładnie tak. Słuchajcie, obserwujemy dla Was dalej. Pamiętajcie o tym, że to, co jest w gazetach, nie jest rzeczywistością, że trzeba analizować każdy artykuł, że trzeba myśleć i że trzeba mieć odpowiedzialność za słowo, bo ja mam wrażenie, że w świecie klików, bajtów i wszystkiego po kolei gdzieś zapominamy, że nasz artykuł może być ściągą, jak na przykład wykonać sobie dowód osobisty w internecie i nie trzeba już szukać w darkach i nie wiadomo jakich odmętach, ma się to w gazecie, w artykule.
Żeby sobie dać radę. No i też, że nie każde zjawisko czy moda to jest od razu trend, który wpływa na jakąś wielką grupę społeczeństwa. Jeżeli nie mamy żadnych badań na ten temat, to nie jest to żaden trend, tylko wymyślona sytuacja po prostu zza biurka dziennikarskiego.
Także my udajemy się na masturdating, a Wam życzymy spokojnego popołudnia.
Osobno. Dziękuję.